Okej, ja kilka takich prostych, technicznych rzeczy chcę powiedzieć, <clears throat> tak aby ta modlitwa przebiegła skutecznie. Jedna z takich ważnych rzeczy jest różnica między zabieganiem o coś a przyjmowaniem. Więc wyobraźmy sobie, na czym polega zabieganie. Zadaję komuś pytanie, jak mogę dotrzeć stąd na Targową. Co powinno być drugą rzeczą, którą zrobię? Przyjmę odpowiedź, prawda? Niektórzy ludzie zadają pytanie w taki sposób, jak mogę dotrzeć na Targową, bo mi bardzo zależy, żeby tam dotrzeć, bo tam jest taka osoba, z którą bym chciał koniecznie porozmawiać, jak na tą Targową dotrzeć mogę, możesz mi powiedzieć, bo ja bardzo bym tam chciał. Wiecie, jak to ludzie nazywają? Wytrwałą modlitwą. Jest czas na to, żeby o coś zabiegać i czas na to, żeby przyjąć odpowiedź. Więc w momencie, w którym ktoś się o nas modli, kiedy powierzyliśmy Bogu tą sprawę, powiedzieliśmy, w czym jest rzecz i ludzie doświadczeni w modlitwie położą na nas ręce zgodnie z tym, co napisane w Ewangelii Marka, na chorych ręce kłaść będą, a ci wyzdrowieją, to w momencie, kiedy już przekazaliśmy nasz problem, to powinniśmy zająć się przyjmowaniem. Logiczne jest to, że kiedy zadam pytanie, to powinienem wysłuchać odpowiedzi, prawda? Czasami zdarza się, że ktoś przychodzi do modlitwy i jest tak bardzo zajęty swoją modlitwą i wieloma innymi różnymi rzeczami, które robi, że nie poświęcił ani chwili czasu na oczekiwanie od Boga i przyjmowanie tego, co On robi. Czasami zdarza się, że ktoś zadaje mi pytanie. Mówi, ja mam tylko jedno takie krótkie pytanie. czterdzieści minut później przerywam tej osobie i mówię, przepraszam, gdzie jest pytanie? W ekstremalnych przypadkach taka osoba zaczyna wszystko od początku. <laughs> Więc chciałbym poprzez tą ilustrację pokazać, że kiedy powierzyliśmy nasz problem, to w tym momencie włączam wiarę, w tym momencie oczekuję na Boże działanie. Jeśli jakieś osoby modlą się o mnie w tym momencie, to ja już się tym nie zajmuję. Ja teraz zajmuję się przyjmowaniem, oczekiwaniem, wierzeniem, ufaniem. To, co zauważyłem i dlaczego to mówię, to, co zauważyłem, jeśli ktoś nie przejdzie do takiego trybu przyjmowania i przez cały czas jest w trybie zabiegania, to, to jest podobnie jak w sytuacji rozmowy z kimś, kto nie potrafi zakończyć pytania i postawić znaku zapytania na końcu.
Więc proszę w momencie, kiedy będziemy się e, e, o was modlić, proszę po prostu z zaufaniem oczekiwać na Boże działanie i nie robić nic więcej. E, jeden z bardzo ważnych dylematów. Ludzie zadają sobie pytanie, ja nie wiem, czy ja mam dość wiary. Jeśli w tym momencie nie masz dość wiary, a podejrzewam, że po wysłuchaniu tego wszystkiego nasza wiara mogła być zbudowana, ale jeśli nie wiesz, czy masz dość wiary, to zostaw to już, może osoby, które się będą o ciebie modlić, będą miały dość wiary. Już nie stresuj się tym. Kolejna rzecz. Czasami ludzie podchodzą i mówią, ja nie wiem, czy ja jestem godzien, żeby Bóg to dla mnie zrobił, bo ja w życiu zrobiłem, zrobiłam takie rzeczy. Ja naprawdę uwielbiam rozwiewać ludzkie wątpliwości w tej sprawie. Więc kiedy ktoś się zastanawia nad tym, czy jest godzien, czy nie jest godzien, żeby Bóg zadziałał w jego życiu, to ja śpieszę z udzieleniem odpowiedzi. Nie jesteś. A Bóg nie robi niczego z tego, co robi, dlatego, że jesteśmy tego godni, tylko robi to z tego powodu, że On jest dobry. Więc nie my jesteśmy powodem. Powodem Jego działania jest Jego natura, Jego dobroć, Jego miłość, Jego życzliwość. On to robi z powodu tego, jaki On jest, a nie z powodu tego, jacy my jesteśmy. Więc jeśli gdzieś w tobie znajdują się takie obawy, to po prostu wiedz, że to nie jest myśl, którą trzeba byłoby eksploatować. Nie mamy skupiać się na sobie, tylko na Nim. E- Są trzy czasy w uzdrowieniu. Przebrnijmy przez to szybko. Uzdrowienie natychmiastowe. Modlimy się, nagle jest. Momentalnie. Są takie uzdrowienia opisane w Biblii, chociażby ten trędowaty, o którym dzisiaj mówiłem, gdzie Jezus mówi: tak, chcę, bądź uzdrowiony, i natychmiast następuje uzdrowienie. Ale są też uzdrowienia, które następują po czasie, po kontakcie. Dziesięciu trędowatych w Ewangelii Łukasza przyszło do Jezusa i chcieli zostać uzdrowieni, a Jezus ich odesłał i powiedział: idźcie do Jerozolimy, pokażcie się tam w świątyni jerozolimskiej żydowskim kapłanom. Powiedział: idźcie tam i pokażcie się. Oni, kiedy byli w drodze, Biblia mówi, że kiedy odeszli od Jezusa, więc dziesięciu trędowatych przyszło do Jezusa i dziesięciu tak samo trędowatych odeszło od Jezusa. Ale Biblia mówi, że kiedy byli w drodze, zostali uzdrowieni wszyscy. Jest też uzdro- taki czas w uzdrowieniu, kiedy uzdrowienie następuje na raty, kawałek po kawałku. Ósmy rozdział Ewangelii Marka. Jezus wyprowadza za miasto, czy wieś, za miejscowość, w której byli, człowieka niewidomego, kładzie na niego ręce i pyta, czy coś widzisz. On mówi, widzę ludzi, ale gdy chodzą, wyglądają jak drzewa. Co w prze- W tłumaczeniu na głębszy polski znaczy widzę, ale niewyraźnie. <laughs> Więc Jezus położył na niego znowu ręce i po chwili widział już wyraźnie. Osobiście wielokrotnie widziałem takie sytuacje. Pewnego razu modliłem się o pewną kobietę, która miała zamknięte osiemdziesiąt procent wzroku, znaczy obrazu w jednym oku, miała plamę w centralnej części oka, więc widziała tylko obrzeża. Modliłem się o nią cztery razy i nie było żadnej zmiany. Ale miałem takie poczucie, że tego dnia Bóg coś zrobi, więc znowu na nią położyłem ręce i po piątej modlitwie jej zakres widzenia odrobinę się zwiększył, ale na tyle, że mogła zobaczyć, że jest to więcej niż wcześniej. Tego dnia ja to policzyłem. jedenaście razy się o nią modliłem i po jedenastym razie ona już widziała doskonale. Więc nie mam chyba tak dobrych wyników jak Jezus, że wystarczyło dwa razy, <laughs> ale w momencie, kiedy to uzdrowienie przychodziło na raty, to kładłem te, tego samego dnia na tą osobę ręce jedenaście razy, jedenaście razy się o nią modliłem i po jedenastym razie miała doskonałe widzenie w tym oku, a od lat widziała tylko obrzeża z powodu plamy, która była w tej centralnej części. Więc yy, dlaczego o tym mówię? Dlatego, że kiedy będziemy się modlili, to ważne jest to, żebyśmy przyjęli właściwą postawę. Ważne też jest to, żebyśmy odeszli stąd, mając wiarę, mając zaufanie. Nieraz zdarzało się, że się o kogoś modliłem, pytałem, czy coś się zmieniło, ta osoba mówiła nie. Później dowiaduję się, że kiedy była w drodze do domu, problem znikł. Pewien chłopak podszedł do mnie, mówi, modliłeś się o mój zmasakrowany kręgosłup. Pytałeś mnie po modlitwie, czy nastąpiły jakieś zmiany. Powiedziałem zgodnie z prawdą, że nic się nie zmieniło. I było to prawdą jeszcze przez jakieś trzy godziny, bo po trzech godzinach mój kręgosłup był już w idealnym stanie i tak mi zostało. Więc <clears throat> nie jesteśmy w stanie tego przewidzieć, co się będzie działo w każdym z konkretnych przypadków. Być może nastąpi natychmiastowe uzdrowienie, być może uzdrowienie, które będzie wymagało powtórzenia modlitwy, że tak powiem, na raty. W innym przypadku może zmiana nastąpić po kontakcie, ale może też być tak, czego nikomu nie życzę, że mamy czwartą opcję, którą można ująć w prostych słowach. Spróbuj podobnie i się nie, ponownie i się nie zniechęcaj. Modliłem się kiedyś wielokrotnie o pewną kobietę w Ełku. Na jednym spotkaniu ona przyszła na początku spotkania, modliłem się o nią, miała potworne, potworne bóle. Nic kompletnie się nie zmieniło. Modliłem się na końcu spotkania, też nic kompletnie się nie zmieniło. Rozczarowana odjechała. Ale parę dni później mieliśmy spotkanie w Węgorzewie.
Może dwa dni, może dzień później, nie pamiętam dokładnie. Przyjechała do Węgorzewa i kiedy się o nią modliłem, została uzdrowiona natychmiast. Nie rozumiem tego. Nie wiem, dlaczego nie wydarzyło się to dzień czy kilka dni wcześniej w Ełku. Ale wiem, że gdyby ta kobieta zrezygnowała dlatego, że ta pierwsza modlitwa nie zadziałała, to pewnie by też nie znalazła się na tym spotkaniu później. Gdyby ta kobieta, o której opowiadałem, żona lekarza z Poznania, gdyby ona po pierwszej modlitwie zrezygnowała, pewnie nie miałaby dziecka. Gdyby zrezygnowała po drugiej modlitwie, pewnie nie miałaby dziecka. Gdyby zrezygnowała po trzeciej modlitwie i stwierdziła, że to rozwiązanie nie przyjdzie, pewnie nie miałaby dziecka, ale ona była przy czwartej modlitwie i parę dni po tej czwartej modlitwie była w ciąży, a dzisiaj ma całkiem fajne dziewczę. Więc y, jeśli coś nie działa natychmiast, to nie powinniśmy się zniechęcać. Pośród cnót wymienionych w Nowym Testamencie za ważne uchodzą takie jak cierpliwość. W zabieganym dwudziestym pierwszym wieku mówienie o cierpliwości to tak jak mówienie o naiwności. Raczej traktujemy to jako wadę niż zaletę, podczas gdy w dawnych czasach cierpliwość była jedną z najbardziej cenionych zalet. Żyjemy w świecie, w którym domagamy się wszystkiego natychmiast, teraz, już. Ale w poszukiwaniu Boga, Bóg, który stworzył czas, On wie, że On się nigdzie nie śpieszy i wie, że każdy z nas będzie żyć aż do końca życia. I możemy ten czas wykorzystać na poszukiwanie Go. Dobrze. Myślę, że to, co powinno zostać powiedziane przed modlitwą, zostało powiedziane.